Rodzice 2 września, kiedy tutaj przyszli do przedszkola, to byli bardzo pozytywnie zaskoczeni, jak to wygląda w środku, jak z zewnątrz. Ogólnie wszyscy, patrząc na tę starą część i tutaj zmierzając do tej nowego, rozbudowanego budynku, są zachwyceni. Nowa część rozbudowana, no to jest zupełnie inna niż tą, na której byliśmy dotychczas. Jesteśmy co prawda trochę na placu budowy, bo część nowa rozbudowana, na której są dzieci, graniczy z częścią remontowaną już części istniejącej przedszkola w Kazimierzu Biskupim. Nie ukrywam, że było to trochę wyzwanie pogodzić tą jakby rozbudowę i remont z tym, że dzieci tutaj normalnie funkcjonują, przedszkole funkcjonuje normalnie. Dzieci nie odczuwają tego, że tu odbywa się remont, tak samo rodzice.
Trwają roboty rozbiórkowe i oczywiście tutaj przygotowawcze. Jak widzimy, termoizolacja dachu na większej części została wykonana. To przedszkole ma taką formę wioski, a 5 daszków, które będą tutaj zabudowane, będą nawiązywały do naszej tradycji, do naszego pięknego herbu, do naszych 5 braci. Jeżeli chodzi o część istniejącą, to będzie oczywiście tutaj kuchnia z pełnym wyposażeniem. Ona zostanie też zmieniona, powiększona. Będzie tutaj w końcu pokój nauczycielski, będzie część administracyjna. Pani dyrektor w końcu doczeka się swojego pokoju, nauczyciele swojego pokoju nauczycielskiego.
Dopiero zaczynamy, bo jeszcze czekamy na dalszą część przedszkola, która zostanie wyremontowana. Ale dla dzieci to też jest nowoczesny budynek, większa możliwość lepszej edukacji, komfortowe warunki edukacji dla rodziców też to ma duże znaczenie. Będą pomieszczenia pedagoga specjalnego, pedagoga, logopedy, także to są warunki, na które czekaliśmy wiele lat.